A. Musisz zjechać na prawo.
Tak, tak, tak. Mam kierunkowskaz włączony, czekam tylko aż...
Tak, tak. Aż ktoś cię puści? No cóż.
Tak, ale oczywiście...
Kurwa, zatrzymaj się, chuju w dupę jebany! Kurwo jebana!
Czwartek kulturalny jest, Wojtek.
W dupie mam czwartek kulturalny. To są kurwa chamy, który kurwa w mieście każdy chce być potraktowany jak człowiek, ale już sam kurwa tego nie potrafi.
Wiesz, to jest, to jest o tyle... Wiesz, a najgorsze jest to, że on nie rozumie tak naprawdę, że...
No. Nie, on jeszcze kurwa przyspiesza pierdolony.
Tak, ale on nie zasz... Teraz chcesz na dworzec czy później?
Yy, tu w prawo musisz skręcić.
Chcesz na dworzec teraz, tak?
Tak, tak, teraz zakręcimy.
Najgorsze jest to, że on nie zaszkodzi mi, bo ja to i tak sobie mogę poczekać.
Tak.
On zaszkodzi tym wszystkim, tym wszystkim, którzy stoją za mną i nie mogą pojechać do przodu, bo ja nie mogłem zjechać na prawo.
Prosto, prosto, Marcin. Tak. Tak. Ale on, ja z, y, wiesz co, i trzeba było tutaj skręcić w prawo, widzisz, cholera.
Ale on za to jest lepszy. No, Wojtek,
No nie znam Warszawy aż tak.
poczekaj. Ja? W prawo. Spytaj się pana, czy możemy w prawo.
Chcemy skręcić w prawo, puści nas pan?
trzy sześćdziesiąt i
trzy sześćdziesiąt, dobrze. <laughs> No właśnie, świetnie. Ja tak reaguję gwałtownie, proszę państwa, bo ruch miejski, samochodowy powinien być oparty na wzajemności. Przecież wiadomo, że jak zmieniam pas ruchu, to nie dlatego, żeby mu zaszkodzić. Marcin puszcza migacz, a to kurwie przyspiesza.
Tak.